Światowa Organizacja Zdrowia po raz kolejny rekomenduje ograniczenie spożycia cukru.
The new W H O guidelines recommend to reduce free sugars intake to less than ten percent of total energy intake, which for an average adult means around roughly fifty grams of sugar, corresponding to approximately twelve.
W naszej codziennej diecie cukry proste mają zapewniać nam nie więcej niż dziesięć procent wszystkich spożywanych kalorii, co dla dorosłego człowieka oznacza pięćdziesiąt gramów cukru, czyli około dwunastu łyżeczek do herbaty. Doktor Francesco Branca twierdzi, że redukcja spożycia cukru poniżej pięciu procent zapotrzebowania na energię, czyli dwudziestu pięciu gramów albo sześciu łyżeczek dziennie, przyniesie jeszcze większe korzyści dla naszego zdrowia.
The new W H O guidelines refer to free sugars that are the sugars added by by the manufacturers in production of food, but are also naturally present in fruit juices and in fruit juice concentrates.
Nowe rekomendacje Światowej Organizacji Zdrowia dotyczą całego cukru zawartego w pożywieniu, zarówno tego dodawanego przez producentów żywności, jak i tego występującego naturalnie w jedzeniu, na przykład w miodzie, mleku, owocach czy sokach owocowych. Ostatnie badania naukowe dowodzą niezbicie, że ograniczenie spożycia cukru wpływa bezpośrednio na zmniejszenie wagi ciała.
These are not the sugars that are naturally present in fruit, vegetables, or in milk.
Przyjmowanie zbyt dużych ilości cukru zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego, sprzyja chorobom układu krążenia oraz otyłości.
If we were to cut back on portion sizes and substitute fruit for,
Doktor David Seres twierdzi, że powinniśmy zmniejszyć o połowę lub całkowicie zrezygnować ze słodzonych batoników i napojów, które są dla nas szkodliwymi substytutami pełnowartościowych posiłków.
if you go back to how we used to eat twenty, thirty, forty years ago, the size of a soda, for instance, was only uh, six ounces, and currently they're twenty, forty, thirty-six ounces.
dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu do posiłku dostawaliśmy dwustumililitrową porcję słodzonego napoju gazowanego. Dziś pijemy z ogromnych siedemset pięćdziesięciomililitrowych lub nawet litrowych kubków. Wielu uczonych nie waha się porównywać cukru do narkotyku. Uważają oni, że pokarmy szczególnie bogate w tłuszcz i cukier pobudzają układ nagrody w mózgu poprzez zwiększenie poziomu neuroprzekaźnika, dopaminy, podobnie jak robią to uzależniające leki czy narkotyki. Argumentują oni, że zaburzenia łaknienia, jak na przykład bulimia, mają podobne cechy do uzależnienia od narkotyków.
Όχι, δεν τρώει, γιατί υπάρχει και στρες γενικά και είναι κάποιος στρεσαρισμένος μπορεί να τρώει ξάφνικα και τροφές που περιέχουν ζάχαρη χωρίς να καταλαβαίνει πόσες συνέπειες βάζει στον οργανισμό.
Nie odżywiamy się prawidłowo, bo generalnie jesteśmy społeczeństwem zestresowanym, a kiedy ktoś się denerwuje, może jeść bez opamiętania. Pociesza się cukrem, nie zdając sobie sprawy, jak negatywnie wpływa to na jego zdrowie.
Πιστεύω ότι πρέπει να τρώει με πρόγραμμα.
Myślę, że wszyscy powinniśmy przejść na dietę, powiedziała mieszkanka Aten Agnis Tassinu. Tymczasem fizjolodzy zapewniają, jeśli nie głodujemy, nie mamy kłopotów z przyswajaniem jedzenia w normalnej diecie, dodawanie cukru do potraw nie jest nam w ogóle potrzebne.